Witam w piątej i nie mam takiej nadziei, że to ostatnia część serii Bóg nie umarł. Życzę miłego oglądania. Film rozpoczyna się od wiadomości. Przeciwnik senatora Petera Kane'a, tego gościa z czwartej części, jego postać gra Ray Wise, ja go pamiętam ze serialu Żniwiarz, gdzie grał szatana. W każdym razie przeciwnik tego Petera Kane'a, Rick West, zmarł na zawał serca i teraz senator Peter Kane startuje w wyborach do kongresu. Dziennikarze wypytują go o jego zamiary ograniczenia wolności religijnej, ale on nie odpowiada, tylko idzie do studia nagraniowego, gdzie wyraża swoje ateistyczne poglądy, że religijne przesądy nie mają mieć wpływu na prawo i rząd. W kolejnych scenach powracamy do czwartej części, do przystojniaka Davida, który w sądzie wygłosił przemowę nawiązującą do korzeni Amerykanów. Znalazł się tam nawet prezydent Reagan i Kennedy. Reagan o Bogu, a Dave o wolności. Czarnoskóry pan, którego gra Isaiah Washington z czwartej części, w filmie Daryl Smith, ogląda w swoim biurze przemówienie przystojniaka Davida. W jego biurze trwa narada, kto może być przeciwnikiem Petera Kane'a w wyborach. Przemówienie przystojniaka Davida robi na nich wrażenie, a Daryl już knuje swój plan, żeby to przystojniak David startował do kongresu jako przeciwnik Petera Kane'a. Przystojniak David rozmawia z Moniką, że bardzo mu przykro, ale ośrodek dla kobiet nie dostanie dofinansowania. Monika boi się, że będzie musiała mieszkać w przytułkach, gdzie jest niebezpiecznie. David idzie do kościoła, gdzie spotyka Martina, Chińczyka z pierwszych części, który jak zwykle zjawia się w chwilach zwątpienia. Martin coraz bardziej się starzeje, a przystojniak Dave jakby coraz młodszy, z każdą częścią tak na marginesie. Rozmawiają o tym, że rząd nie finansuje ośrodka dla kobiet, bo niektóre kobiety miały tam lekcje o Biblii. Rząd myślał, że kobiety używają pieniędzy państwowych dla religijnych zajęć. Temat schodzi jeszcze na chiński rząd, który prześladował chrześcijan. Daryl rozmawia z Lottie, bo tak się ta pani nazywa, o pastorze Davidzie. Lottie wątpi w to, że pastor się nadaje, ale Daryl jest innego zdania. Dla niego David to człowiek wiary, którego brakuje w polityce. Prosi Lottie, by poprowadziła kampanię Davida przeciwko Peterowi Kane'owi, którego kampanię prowadzi John Wesley. John Wesley bardzo skrzywdził Lottie, więc ona chce się zemścić, ale o tym za chwilę. Lottie czyta książkę ze swoim synem w domu. Na drugi dzień ma miejsce jakby wiksa w cudzysłowie, to zbieranie środków na ośrodek dla kobiet. Lottie spotyka się tam z Davidem, omawia z nim jego kampanię przeciwko Kane'owi, który chce separacji kościoła od państwa i usunięcia religii oraz niefinansowania instytucji religijnych z pieniędzy państwowych. David nie jest przekonany, bo nie jest politykiem. Mark ogląda wiadomości o poszukiwaniach oponenta dla jego klienta, tego Petera Kane'a. Lottie spotyka się przypadkiem z Johnem w recepcji. John mówi, że jest grubsza, siadają razem, coś gadają, a on jej proponuje wspólny wyjazd do Francji. I znowu komentuje, że no dobrze te dodatkowe kilogramy na tobie wyglądają. David rozmawia z Darylem przez telefon o swojej możliwej politycznej karierze i wątpi w siebie. Na drugi dzień udaje mu się dorwać Lottie na lotnisku. Zgadza się, by to ona poprowadziła mu kampanię, a Lottie do niego, że ma jej słuchać i robić, co ona mówi. David się zgadza, a mi przypomniał się taki cytat z Nowego Testamentu.
Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 12. Nauczać zaś kobiecie nie pozwalam, ani też przewodzić nad mężem, lecz chcę, by trwała w cichości. Lottie daje znać Darylowi, że David się zgadza. David ogarnia team, a w międzyczasie John powiadamia Petera Kane'a, że David będzie jego oponentem. My idziemy na koncert naszego ulubionego chrześcijańskiego zespołu Newsboys, a David występuje w wywiadzie, aż tu nagle na ekranie pojawiają się nagrania z zamieszek w Stanach i Peter Kane ze swoim chrześcijanie chcą narzucić nam swój punkt widzenia. David nie wypadł najlepiej w wywiadzie, bo powiedział, że chce duchowego przywództwa w Waszyngtonie. To robią podcast. David w nim mówi, że trzeba rządzić w oparciu o wartości chrześcijańskie. Peter to wyśmiewa oczywiście. Lottie jest niezadowolona z Davida, bo za dużo tam Boga Jezusa. Lottie chce wyciągnąć jakieś brudy z przeszłości Petera na korzyść Davida. Pani blondynka tłumaczy Davidowi, że Lottie przegrała raz z Johnem Wesley, kiedy prowadzili kampanię. Wtedy Lottie usunęła się w cień. Lottie ma z Markiem jakiś układ korzystny dla obu stron. Mark chce finansować kampanię Davida. Kto pamięta, Mark był w pierwszej części Bóg nie umarł jako ten chłopak Amy, który był takim biznesmenem, bardzo takim <laughs> aroganckim człowiekiem. Pod koniec jakby się zmienia. Jego matka tam chorowała na Alzheimera czy tam na demencję. Jego siostra była dziewczyną tego profesora z pierwszej części, ale to mniejsza. Lottie i David gadają o kampanii przy kolacji, o finansowaniu jej przez Marka, a David nagle zaczyna modlić się nad jedzeniem. W pokoju hotelowym Lottie modli się nad Biblią, żeby Bóg dowalił Johnowi, żeby cierpiał jak ona kiedyś przez niego. Lottie ma chyba polskie korzenie.
Gdy wieczorne zgasną zorze, zanim głowę do snu
Głowę do snu złożę, modlitwę moją zanoszę Bogu Ojcu i Synowi. Dopierdolcie sąsiadowi.
Zaczyna się prawdziwa kampania. Z Davida robi się prawdziwa gwiazda, robi sobie selfie, rozmawia z ludźmi. John kapuje Peterowi, że Hill ma Marka za sobą i prawdziwe pieniądze. John proponuje Peterowi debatę z Davidem. Podczas tej debaty Peter zarzuca Davidowi chrześcijański nacjonalizm. Redaktor ma już tego dość i każe im podać swoje rozwiązanie co do opieki medycznej w Ameryce, gdzie milion Amerykanów jej nie ma. Według Petera to rząd powinien to ogarniać, a David mówi, że to zadłużanie się. Potem się poprztykali o to, że według Petera Ameryka nie została założona na wartościach chrześcijańskich i takie tam. Peter i John oglądają debatę i John mówi Peterowi, że Lottie będzie tak grzebała, aż znajdzie coś na Petera, coś z przeszłości. Lottie pisze do Daryla, że znalazła coś na Petera, a w rzeczywistości chce coś zmyślić, żeby go pogrążyć. Odbiera wiadomość od kogoś, twoje pranie jest gotowe. Wiedzą Państwo, pranie, no, pranie brudnych pieniędzy i spotyka się z jakąś narką w pralni. Mój partner jak ją zobaczył, to powiedział, że wygląda jak crackhead, czyli jak siedzi na kraku.
Idzie z tym do Davida, że Peter niby był zamieszany w pranie brudnych pieniędzy, przekupił sędziego i takie tam, no, że było przekupstwo. Pokazuje mu jakieś przelewy bankowe. David nie chce dawać tego mediom i każe jej zniszczyć te dokumenty. David widzi się z Moniką, mają zamknąć ośrodek dla kobiet i nie mają się gdzie podziać. David przychodzi do swojego biura, a tam wszyscy oglądają wiadomości. John publicznie oskarża Davida Hilla o fałszerstwo przelewów bankowych, które niby miały pochodzić od Petera. Okazało się, że to całe brudne pranie to rzeczywiście fałszerstwo. Ktoś dał sfałszowane dokumenty mediom, oskarża się o to Davida, ale to nie był on. Lottie tłumaczy się, że to nie ona to zrobiła i składa rezygnację. Peter i John tymczasem piją sobie whisky i mówią coś podejrzanego. Peter nazywa Johna geniuszem, że ten plan świetnie się udał, tak jakby Peter rzeczywiście miał coś za uszami, ale tak sfałszował to, że wychodzi na niewinnego. Jakby te dokumenty były prawdziwe i przelewy, tylko John szybko wymyślił, jak z tego wybrnąć. W biurze Davida pojawia się Martin, jak zawsze w ciężkich chwilach, przynosi mu list, że David jest zawieszony. David wraca do domu i przychodzi do niego Daryl. David żali się na to, że lepiej mu było być pastorem i teraz ma problemy. Daryl podnosi go na duchu. David publicznie przeprasza i kontynuuje kampanię, wyzywając Petera na debatę. Okazuje się, że to Mark opublikował te dokumenty. Zespół Newsboys modli się za Davida. Lottie zwierza się Davidowi, że to John jest ojcem jej syna, dlatego pomaga Davidowi, bo chce dokopać Johnowi, który prowadzi kampanię jego oponenta. 2 dni przed wyborami rozpoczyna się debata między Peterem a Davidem. Peter próbuje wpłynąć na Davida przed debatą. Podczas debaty znowu dochodzi do styczki, że Peter chce usunąć chrześcijaństwo, Peter mówi, że chce rozdzielenia kościoła od rządu, że dokumenty o założeniu Ameryki nie są oparte na chrześcijaństwie. Nagle David jakby milknie i tak kładzie rękę na Biblii, coraz bardziej cichy robi się głos, jakby go poraziło, zabiera głos i mówi: dokończ to, albo chcesz przeinaczyć też deklarację o niepodległości. Wtedy David dokończa deklarację o niepodległości, że to cytat z deklaracji. Uważamy za zrozumiałe same przez się te prawdy, że wszyscy ludzie zostali stworzeni i równi, że zostali wyposażeni przez Stwórcę w pewne niezbywalne prawa. David jak w ekstazie przemawia, że jakby chrześcijanie się zmobilizowali i zagłosowali, to przeraziłoby to Kane'a, że bez chrześcijaństwa ten naród upadnie, że wy zebrani macie moc dokonywać przemian. Ludzie się podjarali, wstali, jak David mówi, że to wy jesteście solą, światłem, fight the good fight, Bóg dał wam głos, użyjcie tego. Kane wkurzony wychodzi z debaty, a David niczym zwycięzca pozostaje na scenie. Chyba dzień po David wychodzi ze swojego SUV, drzwi otwiera mu ochroniarz, no stary z Bourne. Wchodzi do ośrodka dla kobiet nowo otwartego, które było sfinansowane przez właśnie Marka. Martin Chińczyk zostaje pastorem, czy kaznodzieją. Lottie czyta Biblię, a film kończy się tym, że 40 milionów chrześcijan nie głosuje. I to cały film. Pewien Amerykanin z kanału My Friends Call Me Pat zrobił film o tej piątej części Bóg nie umarł, Bogu ufamy. Komentarze rozwalają, ktoś napisał, to I can't wait for God, Tam nie mogę się doczekać Bóg nie umarł 666, albo Bóg nie umarł 7 grzechy śmiertelne, albo Bóg nie umarł oczyścić heretyków i Bóg nie umarł objawienie i zachwyt. Mam nadzieję, że się podobało i czekam na szóstą część, gdzie David zostaje prezydentem. Jak dla mnie te filmy są coraz głupsze i cringe'owe. Życzę wszystkim miłego dnia.